Mam jeszcze taką odmianę rudbeki. To się chyba nazywa flamenco. Też jest połowa października, one sobie tutaj jeszcze kwitną. One wyglądają prawie jak chryzantemy. Ale nimi nie są, jest to rudbekia odmiana flamenco. Ale też jakieś chyba ma fachową nazwę. Ale wiem, że to jest ta linia jakiejś właśnie rudbeki o nazwie flamenco. Także zobaczcie. No już trochę te kwiaty widać, że przekwitają, ale jeszcze jakoś się prezentują. Pozdrawiam Was serdecznie.